Nowina od Jezusa. Nauczanie domowe, 28 grudnia. Pierwszy list świętego Jana, rozdział 1, werset 5 do drugiego wersetu rozdziału 2. Nowina, którą usłyszeliśmy od Jezusa Chrystusa i którą wam głosimy, jest taka. Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Jeżeli mówimy, że mamy z nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, to mamy jedni z drugimi współuczestnictwo, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy Go kłamcą i nie ma w nas Jego nauki. Dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika u Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Święty Jan podaje nam informację z pierwszej ręki. Jezus przyniósł dobrą nowinę i ta dobra nowina brzmi: Bóg jest światłością. Jezus bardzo często to podkreślał, a Jan to uwypukla teraz na początku swojego listu. Jezus powiedział, kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemnościach. Ja jestem światłością świata. Jan zrozumiał, przyjął i zobaczył, jak to ważne, jak to mocne jest, kiedy światło walczy z ciemnością i zwycięża ją. Tak Jezus, ta dobra nowina dla nas, niosący to światło, jest właśnie dla nas nadzieją, szansą i wyzwoleniem z ciemności. Po pierwsze, światło rozprasza mroki grzechu. To bardzo ważne, że mamy odpuszczenie grzechów, ale też rozproszenie tej ciemności, tych chmur, które by mogły w naszym sumieniu, w naszych myślach przygniatać nas, niszczyć, powodować, że nasze życie widzimy w ciemnych barwach, że nie widzimy tego wszystkiego, co Bóg daje, bo jesteśmy tak przyduszeni tym poczuciem grzechu. Światłość powoduje, że grzech i jego ciemność ustępują. Po drugie, światło rzuca jasność na przyszłość.
To jest coś, co możemy odkrywać, że to światło przecież daje mi możliwość patrzenia choćby kilka kroków naprzód. Ono oczywiście daje dużo większą perspektywę, ale tu chodzi o to, żebyśmy się nie martwili zbytnio, bo to światło nam pokazuje, co mam robić, jak mam żyć, w jaki sposób postępować. To światło dobrej nowiny jest dla mnie wytycznym, jest drogowskazem. Jest właśnie taką rozświetloną drogą, po której spokojnie mogę przejść. I przyszłość nie jest dla mnie powodem zmartwień, obciążeń, niepewności i niejasności. Wiadomo, jaka jest. Jest Boża. I po trzecie, światło pozwala zajrzeć nawet poza zasłonę śmierci. I to jest to coś, co wykracza poza wszelkie ludzkie zdolności czy światowe możliwości. To światło, światłość Boża daje nam perspektywę wieczności, perspektywę tego, że ja nie muszę się bać śmierci, bo wiem, że po drugiej stronie czeka dalsza część tej rozświetlonej drogi. Ja idę do Boga i Bóg mnie tam jako światłość przyjmuje. I nie muszę się martwić, że umrę, jak umrę, kiedy umrę. To nie jest takie ważne. Światło pozwala mi zajrzeć za tę kotarę i ucieszyć się tym, że tam spotykam tego, który jest dobrą nowiną dla mnie. Zadanie dla Ciebie na dziś. Pomódl się tym krótkim wezwaniem. Bóg jest światłością. Powtórz to kilka razy. Pomedytuj chwilę nad tym wyrażeniem i pozwól, aby światło Chrystusa rozjaśniło każdy Twój mrok, czegokolwiek dotyczy. Niech to będzie dla Ciebie nowe doświadczenie, a nawet cud zmiany w sposobie patrzenia, bo przyszło światło. Niech Ci więc błogosławi ten, który jest światłem, Ojciec, Syn i Duch Święty.